Widoczna na nagraniu brosza była prezentem od cesarzowej Sisi dla jej damy dworu i przyjaciółki Idy Ferenczy, która przez trzydzieści cztery lata towarzyszyła jej w codziennym życiu. Cesarzowa wyjątkowo ceniła lojalność oraz dyskrecję Idy, dzięki czemu miała nieograniczony dostęp do jej apartamentów. Ida znajduje się także na ostatnim zdjęciu, jakie zrobiono Elżbiecie tuż przed śmiercią. Gdy usłyszała o zamachu na nią, miała powiedzieć: straciłam wszystko. Wtedy też musiała opuścić dwór i przenieść się do apartamentu na wiedeńskim ringu. Ponieważ cieszyła się zaufaniem, powierzono jej korespondencję i zapiski cesarzowej. By uczcić jej pamięć, założyła w Budapeszcie muzeum, które przetrwało do drugiej wojny światowej. Broszka została wykonana ze srebra i diamentów o dość nieregularnych szlifach. Ida przechowywała ją do końca swojego życia. Broszkę często można dostrzec na zdjęciach i portretach. Swoją przyjaciółkę przeżyła o blisko trzydzieści lat. Zaobserwuj stronę, by poznać kolejne historie.